Cześć biegacze, z tej strony Paweł Matner, magister fizjoterapii, trener biegania, a Ty znajdujesz się na kanale Matner Running Team. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, no to kliknij subskrybuję kanał, aby niczego nie przegapić. Jeżeli w trakcie filmu pojawią się jakieś pytania, to napisz je w komentarzu, postaram się na nie jak najszybciej odpowiedzieć. I kolejna sprawa, jeżeli film się Tobie będzie podobał, to daj łapeczkę w górę. A jeżeli dasz łapkę w dół, to napisz w komentarzu dlaczego. Dzięki temu będę mógł e, stworzyć taki film, który się będzie Tobie podobał. Więc piszcie. Po to te filmy są, żebyście z nich korzystali, wyciągali jak najwięcej lekcji. One nie są dla mnie. One są dla Was. Ustawię jeszcze tutaj kamerę. Mam dzisiaj nowy sprzęcior tutaj, bezprzewodowy, tak więc nowa jakość nagrań, e, specjalnie dla Was. Dzisiaj będziemy mówić o oddychaniu podczas e, biegania. Jak oddychać e, podczas biegania? Istnieje wiele teorii, e, wiele różnych dziwnych rzeczy się pojawiają, łącznie z zaklejaniem plastrem, taśmą ust, czy chociażby oddychaniem samym nosem, czy oddychaniem co drugi, co czwarty, co jakiś tam inny dziwny krok. Po pierwsze, podczas biegu oddychamy, ja zawsze mówię, jak? Całą powierzchnią ciała, wszystkim czym się da, żeby dostarczyć jak najwięcej tlenu do pracujących mięśni. To jest podstawowa rzecz. Kolejna sprawa, no to szczęka i żuchwa, mięśnie antygrawitacyjne, ee, mięśnie, które robią, że zaciskamy zęby. No to podczas biegu staramy się, żeby wszystko było jak najbardziej nasze ciało rozluźnione, więc nie zaciskamy buzi, tylko delikatnie nasze wargi są rozchylone, więc oczywiście oddychamy wtedy też buzią. I tutaj nasuwa się oczywiście kolejne pytanie, czy widziałeś kiedykolwiek, żeby na przykład, nie wiem, Eliud Kipchoge, najbardziej znany, albo Henryk Szost, albo Marcin Lewandowski, Adam Kszczot, czy ktokolwiek inny z biegaczy biegał z zamkniętą buzią, albo z zaklejoną jeszcze tym bardziej e, plastrem jakąś e, buzię, usta? No nie, więc to nie ma racji bytów. I tutaj zaraz się pojawią zwolennicy metody Buteyko, książka pod tytułem Tlenowa przewaga e, i wszystkie inne książki Patryka McKeowna, jeśli dobrze wymawiam to nazwisko, e, którzy właśnie przema- przemawiają za tym, nakłaniają do oddychania nosem, bo wtedy powietrze jest e, oczyszczone i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale nikt tutaj nie wziął pod uwagę intensywności, z jaką biegają biegacze i jak to wygląda w świetle e, tutaj sportu. No i jeżeli to faktycznie byłoby takie super, to wszyscy by tak biegali.
A jednak tak nie jest. Więc podczas biegu oddychamy całą powierzchnią ciała, wszystkim czym się da. Oddychamy nosem, buzią, ustami, żeby to powietrze dostarczać w jak najszybszy, jak najprostszy i najbardziej e, skuteczny sposób do naszego ciała. Tak jak mówię wielokrotnie, najprostsze rozwiązania są najskuteczniejsze, więc po prostu oddychamy tak, jak nam to idzie, e, mimowolnie przychodzi, bez zastanowienia się, czyli poprzez nos i usta, a nie staramy się zasmarkać tutaj nasz nos. Kolejna sprawa, no to też zapewne większość z Was widziała takie plastry naklejane na nos tutaj. Kiedyś były modne, dalej są, chociaż są coraz mm, mniej dostępne. Plastry na nos Brief, na, Breathe Right, rozszerzające tutaj nos, że faktycznie lepiej się dzięki temu troszeczkę oddycha. E, Marcin Lewandowski chociażby z tym biega, z tymi plastrami. E, świetnie się sprawdzają, e, testowałem to u osób, które chrapią. Zakładanie tych plastrów na noc. Wtedy te osoby mają lepszy przepływ powietrza, to oddychanie jest płynniejsze i nie ma tego chrapania, więc pod tym względem jak najbardziej, jak najbardziej tak. Tutaj to właśnie mm, nakładanie tych plastrów. E, kolejna sprawa, no to też a propos oddychania. Oddychamy buzią, no to wszelkie trenażery, sprzęty, które służą do mm, ćwiczenia mięśni oddechowych, mięśni międzyżebrowych, przepony, męczliwość przepony, zwiększanie objętości oddechowej, wszystkie są tutaj do, mają ustnik do buzi, do ust. I zaciskane są, zaciskane klipsem jest nos, więc tu już kolejna sprawa za tym, żeby oddychać tą buzią. No i e, chociażby też sama metodologia badań spirometrycznych, no to też wszystko, e, kiedy badamy chociażby przesiewowo, przy, e, czy ktoś ma astmę, czy nie, czy testy wydolnościowe, no też wszystkie ustniki są do buzi, więc to wszystko przemawia za tym, żeby oddychać tą buzią podczas biegu. Wiadomo, że jak intensywność biegu jest bardzo niska, no to nie musimy oddychać tą, tą buzią, ale jednak, e, tak jak mówiłem, mięśnie antygrawitacyjne, rozluźnienie podczas biegu, no to ta usta delikatnie są rozchylone. Pamiętam za czasów juniora, e, gdzieś tam na Śląsku, jak biegaliśmy na meetingach w Bielsku Białej bodajże, e, <laughs> był taki chłopak, który biegał tak jakoś dziwnie machał głową podczas nabierania powietrza, że śmialiśmy się, że jak ryba, on wyszukuje tutaj cząsteczek tlenu właśnie buzią nabierając powietrze. Podsumowując, podczas biegu oddychamy wszystkim, czym się da. Nosem, otwarta buzia, delikatnie rozchylone, rozchylone wargi, wargi, żeby e, nie zaciskać mięśni, żeby nie tracić energii na to, e, żeby nie zaciskać szczęki i żeby faktycznie było rozluźnione tutaj e, przede wszystkim mięsień żwacz, mięśnie karku i idąc dalej, rozluźniona nasza sylwetka podczas biegu. Oddychamy wszystkim, czym się da.
Dziękuję, jeżeli film się Tobie podobał, zostaw łapeczkę w górze, napisz komentarz, może masz jakieś pytanie, chciałbyś zaproponować jakiś kolejny film i daj znać, jak się podoba Tobie mój nowy sprzęcior do mm, nagrywania głosu, nagrywania dźwięku, mój nowy mikrofonik bezprzewodowy Saramonic Blink pięćset. E, tak więc e, daj znać. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.